Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych.
Witamy serdecznie. Chcieliśmy dzisiaj przedstawić, bo wysyłki są już po prostu aktualne, czynne.
Aktualne.
Hodowcy, którzy tam latem chcieli gołąbki, a nie przyjechali, to też zapraszamy, żeby się odezwali, bo dzwonili, to było chyba we wrześniu.
Tak.
No to tak.
We wrześniu, w lipcu i w sierpniu dzwonili, kiedy wysyłki i to.
Dużo hodowców dzwoniło, bo chciało mieć wysłane gołąbki, nie każdego stać, żeby tam jechać 200-300 km, wiadomo, paliwo drogie takie, no jest.
Tak. No było akurat w tym czasie drogie, bo teraz jest niecałe 6 zł, nie?
Tak, no teraz trochę staniało, ale też na nasze pensje to też nie jest tam akurat tak tanio, nie? Ale nie chodzi o to. Kto będzie chciał, oczywiście może przyjechać, gołębie odebrać na miejsce.
Hodowcy tak na mnie nie patrzcie, bo dzisiaj oczko mi wleciała muszka, tyle co z pieczekarni wyszłem, z pieczekarni mam tyle muszek, że
Tak, przed chwilą no, ma zaczerwione oko, ale mówię, jak przyjechałem, to już nakręcimy, nie?
no, trochę kijowo wygląda, no ale cóż, nie? Będziemy działać dalej, nie?
No co tam, najwyżej Grzegorz oko ci wyleci i jeszcze będziesz miał jedno.
Także. Nie, nie, chcę mieć dwa, jak na razie chcę mieć dwa, także spokojnie.
Nie będziesz w niebo patrzył. Także przedstawimy dzisiaj kilka gołębi z pochodzenia od Rafała Pasonia.
Tak. Tak.
Za kilka dni, może za tydzień znowu kilka.
Tak.
No chyba że ludzie będą dzwonić i pobiorą te gołębie, to nie będzie więcej filmików z gołębiami. Są jeszcze gołębie od księdza Kostorza. Po gołębiach księdza Kostorza, super ptaki z super pochodzeniem. Hodowcy są zadowoleni, wzięli kilka tych gołębi czerwonych i różnych. Dużo jest podziękowań, Grzegorz mi tu dał telefon, żebym to czytał, ale nie, dzisiaj nie.
Możesz czytać, zaraz ci pokażę. Zaraz ci pokażę, jak hodowcy piszą SMS-y albo dzwonią, jak dziękują.
Dobrze. Na Messengerze ma wiadomości, na SMS-ie, na SMS-ach.
Podziękowaniami, że gołębie drugie w oddziale, drugie miejsca w oddziałach normalnie i to, no normalnie jestem w szoku.
Dzwonią. Tak, jest, są lotniki, są hodowca, który...
Jestem naprawdę pod wrażeniem, nie?
Dobra, Grzegorz, ale ja dzisiaj tego nie czytam, bo mi się nie chce.
Tak, możesz czytać, nie? Ja ci pokażę, które co idzie wysyła.
Dobrze, to się poczyta, ale nie dzisiaj.
Tak.
Tylko chciałem powiedzieć, że hodowca chciał już likwidować gołębie jeden. Ostatnia była, po prostu tutaj z kolegą Grzegorzem rozmawiał. Ostatni zakup jego gołębi był, tak?
Dokładnie tak.
No i zostało mu się tych gołębi, no kilka mu się zostało.
No to dosyć sporo mu zostało właśnie i bardzo, bardzo dziękowo właśnie z Rafała, z gołębi Rafała Pasonia.
No bo nie wziął dużo.
Naprawdę gołębie mu się rewelacyjnie spisały.
No jest na pudle, no.
Jedna pudle z gołębi
No jest na pudle i będzie brał znowu do lotu w przyszłym roku, nie?
w przyszłym roku już sobie zamówił, żeby pierwszego lęku 15.
No, tam później jest następna najlepsza lotniczka, lotniki.
Tak. Nie, że my tu kity walimy, my żadnych kitów nie walimy, bo ja mówię szczerze jak jest.
Jakaś samica jest bardzo dobra w rozpłodzie, tak?
Tak, tak, właśnie z Rafała Pasoni gołębi normalnie jestem w szoku.
No.
To co ja dostaję za wiadomości, to jestem naprawdę, nie że chwalić.
No bo my hodowcy wszystkie gołębie sprzedajemy, nie?
Ja nie chwalę, ja nie chwalę, tylko mówię prawdę, no.
Gdzie jak jest, nie?
No, jeden mówię jeszcze też hodowcy, bo też był z nim film, żeby tam na filmie powiedział, mówi, że tam nie będzie mówił, bo tam wiadomo, nie?
Tak. Tak.
No, nie chcę tam...
Nie chcą po prostu, no nie chcą reklamować albo to, no ja nikogo nie będę zmuszał, nie?
A po co takiego Grzesia ktoś tam będzie reklamował, nie?
No a po co? To lepiej wyższego hodowcę będą reklamować, nie?
Oczywiście. <clears throat> Pokazujemy kilka tych gołębi. Nie zmienimy temat.
No to jest samczyk nakarpiany, nie będziemy.
Samczyk nakrapiany. O, proszę, proszę koledzy, zobaczcie.
Przepiękny samczyk. One się pierzą teraz super.
To jest wszystko z gołębi Rafała Pasonia.
24,68.
Pokaż obrączkę.
To jest wszystko z Rafała.
Pokaż już.
Nie będziemy mówić po jakich parach, bo to by za długo trwało.
Powiem tak, rodziców dzisiaj nie będziemy pokazywać, bo wiadomo, że pierzeją i rodowody, ale jak ktoś wejdzie w filmiki starsze z tamtego roku, tak? Czy tam z wiosny, czy z...
Tak, to są filmiki z wiosny. Z wiosny były pokazywane.
Nie pamiętam dokładnie, to sobie zobaczy rodziców.
Tak.
<clears throat> Pokaż numer obrączki.
24, o ile pamiętam, 68, tak. 24, 68.
2468. Jak komuś się spodoba, to zapraszamy. Do gołębi będzie ksero rodowodów rodziców, będzie karta własności na szybko i
Tak. Gołębie zdrowe, a skurczybyk, grucioł.
z różnych lęgów są, bo
Tak. I z trzeciego, i czwartego, i jeszcze końcówka z drugiego nie były zabrane, bo już wysyłki były zamknięte, hodowcy poodmawiali, bo nie było jak wysłać, także
były już uszykowane, ale nagle wysyłki były po prostu wstrzymane.
24,95, niebieski, 90, one pierzeją gołąbki, tak, samczyk.
Następny gołąb 24,95. Samczyk.
To będzie z tego pstrego, z Rafała Pasoni podejrzewam, bo to pstre przeważnie wychodziło.
Tak, ten pstry był wnukiem najlepszego gołębia w Polsce.
Tak, jest nawet podobny jak skurczybyk.
W jednym roku 14-14, ale tam już nie będziemy to wchodzić, tam wszystko jest w papierach.
Tak.
<clears throat> Wszystko jest w tych rodowodach, ale tu też później po numerach hodowcy można to znaleźć wszystko, bo kolega Rafał Pasoń kiedyś te rodowody nie robił tak jak teraz robi, że bardziej opisuje.
Idzie wszystko. Tak.
Trochę mniej opisywał, ale my tam już do tego doszli, co jest grane, nie? Co jest 5.
Tak.
Gołębie były zakupywane przeze mnie tylko po najlepszych rozpłodowcach, po najlepszych lotnikach. Nic innego nie było brane przeze mnie akurat.
Tak. Tutaj też jest, no już chyba podejrzewam, że to będzie gołąbek już z drugiego lęgu. Gołębie trochę zakurzone obrączki, ale w momencie nie będziemy czytać. Mogłem jeszcze zrobić wcześniej, ale też klatki nie miałem, bo kolega miał klatkę
No, żeśmy tych klatek nawysyłali, nie? I ktoś odesłał nikt.
i hodowcy. Nikt nie odesłał z klatkami, gołębie poszły po 10-12 sztuk z klatką, były gołębie wysyłane i hodowcy po prostu nie odesłali 24,
No, klatki poszły. No. Także jedna klatka nam została.
69, tak, 24, 69, nakarpiany sam, to będzie samica, tak, to będzie samiczka i to będzie po ty, już widzę, widzi kolega po głowie, z jakich to gołębi będzie z Rafała Pasoni, to będzie po tej nakarpiany.
Nie po tej parze, po tej nakrypionym samczyku mniejszym?
Tak, dokładnie tak.
A nie wiem, czy to będzie samica, Grzesiu. To może być samczyk, bo to jest ojciec jest mniejszy taki.
Może być samczyk. Mniejszy, nie? Piękny.
Tutaj brat tego gołębia był na WG W drużynie.
Gołębie ku końcowi w pierzeniu, także na wiosnę w lutym śmiało do łączenia, nawet w styczniu będą dołączenia.
Wtedy miałem siódmą drużynę na Kosakowie. Brat zrobił 500 km w upale w ciężkim. W 2021 bodajże.
Tak.
Albo w 22, bo teraz nie chcę kłamać.
No super, super gołębie. Także tu jeszcze samiczkę jedną też pokażę.
Wszystkie gołąbki będą sprzedane, żadnego gołąb nie zostanie. <clears throat>
Także tutaj jest właśnie z tych gołębi, tej samicy, wiesz, której to
To jest z tej po córce Kesarta, tak?
córce Kasarta to jest i po tym pstrym to jest wykapana matka, to zaraz widać.
No. Mhm.
100% wykapana. Wiesz, nie?
No wiem o czym to. To jest córka Kesarta razy ten pstry, nie?
Ja nie muszę patrzeć w papiery, a już podobieństwo jest wykapane, że głowa boli, nie?
No tak mówiłem kiedyś na tym filmie, to takiego tu mam gołębia od Rafała Pasonia. Nie wiem, czy nam w Polsce jest kilka tych gołębi.
Ten akurat ma obrączki numer 2500
2500, to jest samiczka na pewno.
00, samiczka, przepiękna samica. Właśnie kolega ten, co tutaj SMS-a by mógł przeczytać, to właśnie z tych gołębi, właśnie z drugiego lęgu właśnie z tych gołębi wziął.
No są twarde gołębie, nie?
100%, 100%, 100%, że to wziął.
No po Kasarcie miałem też na wspólnych gołębnikach.
Tak. Tak. Gołębie naprawdę, naprawdę się gołębie spisują.
Pierwszy był, piąty z półfinału był.
Nie, że tam będę chwalił.
Z jednego lotu był pierwszy.
Także tutaj jest też niebieska śliczna samiczka.
To jest samiczka.
Gołębie się. To jest Rafała Pasoni gołębi. Zresztą już będzie trzeciego lęgu. No już tam wiem 100%, że to jest gołąb z trzeciego lęgu to jest
Jaki ma numer? Jak ktoś z hodowcy będzie chciał, to <clears throat> proszę numery ewentualnie i zaraz te gołębie się odłoży. Kto pierwszy zadzwoni, poda dane do wysyłki.
24, 24, 93.
2493.
Tak.
Jak kto pierwszy zadzwoni, poda dane do wysyłki, wysyłamy.
Tak.
Hodowcy nie przytrzymujemy tych gołębi w tym roku, jak w zeszłym roku żeśmy przytrzymywali.
Dokładnie tak. Zaraz idą, jak będzie ktoś chętny, zaraz to już.
Bo przez to przytrzymywanie, no przytrzymywałem jednego czerwonego samczyka dla kogoś, nie?
Tak.
Później musiałem go zostawić.
A jeszcze trzeba dwa gołębie wysłać, właśnie ten, co wziął na wiosnę wziął z tym palcem, już mi dzwonił, że trzeba też mu wysłać z czerwonego i samiczkę nakarpianą, także
No dobra, to tam się nie ma problemu. No to mi dasz i się mu wyślę, nie? Ale <clears throat> co chcę hodowcy powiedzieć, że przytrzymywałem samca czerwonego jednego po prostu. No i hodowca na końcu go nie wziął.
Dawał dobre pieniążki, żeby mu to przetrzymać tam, a na końcu go nie wziął, nie wiem, jakieś tam powody miał, ale ja tam nie będę wnikał, nie opowiadał o tym. No i w tym roku właśnie syn poszedł na WG Nowa Sól, był trzecim lotnikiem, ale z półfinału mu się nie powiodło. No i z finału przyszedł 98. pozycja, został 29. lotnikiem, także po tym ptaku. No i tego gołębia bym nie miał, ale no po prostu musiałem go zostawić. I dałem na próbę, nie? Jako rezerwowego, nie?
Dokładnie gołębie. Dokładnie tak, nieraz właśnie z przypadku rodzi się as. Przeważnie z przypadku rodzą się asy. Nie?
Także tak to wyszło, nie?
Tak.
Ale mówię, że nie będziemy w tym roku przetrzymywać, jak ktoś chce, to musi brać od razu.
Od razu pójdą, ktoś będzie tego, nie, że tego, od razu wysyłka i hej.
Bo my w tym roku wszystkie gołąbki muszą pójść i myślimy jeszcze nad starymi gołębiami, a to jeszcze muszę zdecydować, nie?
Dokładnie tak.
Bo tutaj to są go 24,86.
24,86. Niebieska samiczka, przepiękna.
Samiczka. No to by praktycznie w parę były, nie? Aby ktoś sobie dobrał, nie?
Tak, to tam no, gołębie typowo za chwilę mogą się łączyć i iść w pary, nie?
Tak, bo ty masz jeszcze trochę też późniejszych, tak?
Z późniejszych jest, no
Tam jeszcze Grzegorz ma też gołębie bez obrączek, to później wnikniemy w to.
tak.
No, bo tam nie wiem, czy mu się nie chciało, czy nie miał obrączek, czy co tam.
Także jest tych młodych, jest, jak będzie. No nie miałem już obrączek, nie, że mi się nie chciało.
Ale mogłeś stare jakieś założyć.
No co będę stary, jak to wygląda, to lepiej gołąb, jak jest ze starą, to lepiej niech już jest. To już niech jest bez obrączki, a
Bo ja tam mam też kilka u mnie. Tam dwa są po mędrycach, takie późne. Ale mi się już tam po prostu nie zależało mi na tym, wiesz?
gołębie naprawdę super, kapitalne gołębie, naprawdę Rafała gołębie się spisują po SMS-ach, po Messengerze. Co widzę, to każdy dziękuję, aż jestem w szoku.
A wszystkie są podobne, nie są takie jakieś tam knakery wielkie, jakieś gołębie.
Tak. Tak, wszystko jest, wszystko tak jakby rodzina.
Takie na każdy dystans.
Tak, gołębie typowo na...
A ja teraz, wiesz, Grzegorz, nie? Teraz po tej parze nowej od Mędrysy, nie? Pawła. Takie już były mniejsze, nie? Mówię, kuźwa, szkoda mi wyrzucić, nie? I ci powiem szczerze, że nie zaobrączkowałem ich, ale są, nie?
No są bez obrączki i tutaj też dwa połowy są bez obrączki, siedzą sobie takie mniejsze i co?
Są bez obrączki. Ale teraz sobie zadaję pytanie, dlaczego ja nie poszedłem na końcu, mówię, bo tam miałem jeszcze kilka obrączek.
No bo się nie chciało na pewno i koniec, nie? No i...
Nie, powiem ci szczerze, że po prostu no nie zależało mi na tym po prostu, czy ktoś to, jak ktoś to będzie chciał, to se weźmie, no ważne, że mu pokażę rodziców, pokażę te dwa gołębie późne, co mam, no to tak dopiero za kilka dni by były do wysyłki. Pokażę rodziców, pokażę, z jakich gołębi się wywodzi na jakimś filmiku.
Ktoś sobie za grosze weźmie te ptaki, a gołębie są ze świetnych gołębi dalekodystansowych.
Tak.
Raczej no nie, że całkiem dalekodystansowych, tylko że potrafią wygrywać.
Możecie hodowcy sobie sprawdzić, jak Paweł Mędryta leciał na ostatnim locie.
No.
400 chyba 46 km, jak gołębi.
Z tego szpaka też będą gołębie.
Tak, z tego szpaka, co tak mu chyba trzeci, czy czwarty, czy piąty jakoś musiał.
Bo mam córkę. Ta. No mam siostrę tego gołębia, co mu ten szpak siadł, no to po tej siostrze będzie kilka szpaków też, nie?
Tak. Tak, kapitalne, kapitalne gołębie.
I tam będzie kilka szpaków i jeden wyszedł niebieski, wiesz, Grzegorz, w tym roku.
Tak, dokładnie. No.
W zeszłym roku też wychodziły niebieskie. No także no tam też później będzie kilka gołębi do nabycia, nie?
Także co sobotę myślimy coś pokazać hodowcom, co niedzielę praktycznie, no zobaczymy, jak to będzie z czasem.
No bo będzie czas w tygodniu po pracy, to...
To się pokaże hodowcom, sobie nabycie coś ekstra.
Numer czytałeś, tak? Bo nie pamiętam.
Numer był przeczytany, tak, 2486.
Bo my hodowcy też te filmy będziemy robić na spontanie, nie będziemy tak jak ktoś tam sobie tam kręci cały dzień i później to jakoś tam, wiecie, robi, żeby to ładnie wyszło.
Tak.
Tak wyjdzie, tak wyjdzie, nie?
Dokładnie tak. Tutaj też jest nakarpiany samczyk.
Filmiki też są po to, hodowcy, bo dzwonicie później, że chcecie zdjęcia tych gołębi, a Grzegorz tutaj, no nieraz te zdjęcia mu wyjdą, nieraz nie wyjdą. No to ten gołąb tak się też nie prezentuje, nie? Jak ty tam gdzieś klikniesz w gołębniku zdjęcie, no.
Dokładnie. To tam jest gówno za przeproszeniem, nie? To lepiej pokazać tak, tego nakarpianego samczyka.
Także w ten sposób będziemy robić.
Przepiękny samiec, nakarpiany, piękny asior.
Tak. Jestem ciekawy, czy masz, czy wiesz, który masz po tym gołębiu, bo tam z półfinału miałeś wtedy czwartego gołębia, nie?
No, no, no.
Co ci wygrał wtedy, nie? No i myśmy się go wtedy zostawili, nie? To też powinno być coś po nim, nie?
Dokładnie tak. Będą pokazane też potem 24,92.
No. Bo nie wiem, jak hodowcy chcecie wiedzieć, nie, że ja się chwalę, ale kiedyś kolega Grzegorz poprosił mnie jednego gołębia. Dał go na Nową Sól i znowu mu czwarte miejsce z półfinału. A! Czwarte miejsce z półfinału i ktoś go kupił, tak? Dzwonił do ciebie.
No i dzwonił on do mnie.
No właśnie, to mi się przypomniało.
<laughs> On do mnie dzwonił, że kapitalny gołąb. Nie będę wnikał w szczegóły. Z Nowej Soli tego gołębia kupił i do mnie dzwonił osobiście.
Za grosze go kupił.
I za grosze, za śmieszne pieniądze.
Na pewno 150 zł.
Nie będę wnikał, co dalej z tym gołębiem
Nie pamiętam, ale za ile go wziął?
się dzieje, ale naprawdę hodowca dziękował, naprawdę dziękował, strasznie, cholernie dziękował.
No. No właśnie, teraz mi się przypomniało, wiesz?
I tyle. No, ja wiem, bo do mnie osobiście dzwonił, dużo hodowców do mnie dzwoni.
Że ty dzwoniłeś. No, że ty oni później Grzegorz do mnie dzwonił. Ale akurat taki przypadek, że myśmy nie wiedzieli, co z tym gołębiem się stało, nie?
Tak, dokładnie. A hodowca go kupił za grosze, za śmieszne pieniądze, nie?
Tak. Bo on stał i nikt go nie klikał.
Tak, i on to kliknął, nie?
No i czwarty gołąb z półfinału, nie?
Tak.
Grzegorz wtedy dostał o 2,5 tysiąca, nie?
2000. No na te czasy to trochę przyciągło, można powiedzieć, no ale co?
2000? Ale to było kilka lat temu, nie? No.
Także, no mówię, z finału też wrócił, nie?
Tak. Dokładnie, przyleciał.
No i został sprzedany, nie?
No on to co przyleciał, ważne, że przyleciał, nie? Z finału, nie?
No jednego gołębia co ode mnie wziąłeś, nie?
No tak.
No więcej nie wziąłeś wtedy.
No nie, no nie, nie.
No taka jest prawda.
No.
Ale to akurat mógł być taki, to przypadek, nie? Jeden gołąb wzięty, no i nagle z czwarty z półfinału, nie? No powiedz sam, nie?
No nieraz w przypadku radzą się asy, także z gołębiami jest różnie. Jeden rok lecą, na drugi rok nie lecą te same. No proste, no proste, nie?
Oczywiście, nie?
Oj, Wojtek, Wojtek, konsolę ci wezmę, bo już krzyczysz.
<laughs> Wojtek tam gra, nie?
Oj, Wojtek już się stresuje nad konsolą, nad grami, nie? A chory jest, nie? Także,
No jak pogoda się zmieniła i dużo
tak.
ludzi zaczęło po prostu, no przeziębienie, nie?
Przeziębienie już jutro już mama z nim pojedzie do lekarza rano, także Wojtek, no niestety.
Do lekarza, nie? O, pokażemy, gołąbki są bardzo waleczne, żywe, nic im nie dolega.
No jest to, co powinno być, no gołębie kapitalne.
Były szczepione, ale nie wiem, czy wszystkie szczepiłeś, czy...
Wszystkie były szczepione, gołębie u mnie nie było.
Bo te na dwa razy szczepiłeś, tak?
Te dwa razy były szczepione, tak.
No.
Te akurat były dwa razy szczepione,
Bo ja będę dopiero szczepił. Teraz będę szczepił dopiero.
także u mnie gołębie są
A czy były szczepione te starsze, ale te późne, tam jeszcze, bo mówię, mam tam coś gołębi z Pitmana i z Pawła Mędrycy te gołębie, te szpaki, to wszystko, ja to jeszcze raz zaszczepię, nie?
Tak. To jeszcze raz, nie?
Zaszczepię w tygodniu i później tam za 2 tygodnie jakieś tam coś pokażemy od Pawła Mędrysy, coś z gołębi i coś tam z Pitmanów.
Tak. Dokładnie tak. Naprawdę gołębie kapitalne, zdrowe, zadbane, wrócą. Także hodowcy, proszę, telefon podam.
Będą też z Pitmana.
Ale to później.
No dobra, później, ale powiem, też będą <clears throat> dwa gołębie.
Tak. No możesz o tym Pitmanie powiedzieć, nie?
No dobra, to tam, dobra, nie będę tu tam. Chodzi o to, że po prostu no tutaj dzwonili z WG Mazury, żebym dosłał dokumenty, bo to akurat <clears throat> po Pitmana gołębiach jest gołąb i po prostu prawdopodobnie te gołębie jadą do Chin i w Chinach będą sprzedawane, no.
I w Chinach będą zakupywane, nie? Tak.
No i są po tej samej parze są dwa gołębie bez obrączek, nie? Tak samo, nie? Teraz, no takie, no już, no, zaczynają same jeździć, też są bez obrączek.
Tak.
Także aby ktoś tam chciał, to może zadzwonić, albo dopiero poczeka, jak sobie nakręcimy filmik, bo te gołębie teraz się pierzeją, nie?
Może sobie zaczekać. Tak.
Także no udało się po tej jednej parze, to tak jeden gołąb dany na 55. miejsce z WG Mazury, po tej parze dany jeden. To w przyszłym roku postaram się dać 4, nie?
Dokładnie z tej pary, nie?
Jak się uda, nie?
Tak.
Zobaczymy.
Wszystko zależy, jak się wyklują młode, wszystko zależy.
Także jak ktoś będzie zainteresowany, proszę dzwonić do Grzegorza. Grzegorz podał numer telefonu.
789 495 670.
No, także mówię, tu jest kilka.
Jeszcze jest tych młodych, nie będziemy wszystkich pokazywać, ale jest.
Oczywiście, ale na razie mówię, wszystkie gołębie...
Gołębie waleczne, gruczą.
Grzegorz, na razie wszystkie gołębie młode z rodziny Rafała Pasonia, tak?
Dokładnie tak.
Później będziemy przedstawiać księdza Kostorza, gołębie, później Paweł Mędrysy i jest tam kilka Spitmana gołębi, Spitmanów.
Tak. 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 Rodzina Chuligan, nie?
Tam z Hurricana, no, z Hurricana jest kilka, jest tam też kilka młodych.
No.
Ty masz jeszcze po tym, nie? Kilka masz po tej bezobrączki samiczce, nie? Z Hurricana zimbredowanego i po tym samcu też, który dzięki temu samcu, co Grzegorz go teraz ma, mieliśmy drugą drużynę na WG Kosakową, nie?
I potem... Tak, dokładnie. Super. Trzy młode są. Super.
Bo dwoje dzieci i wnuczka, dzieci były 7, 13, wnuczka 33 bodajże, nie? No dzięki temu gołębkowi.
Tak.
Także tutaj są dwa czy trzy fajne gołąbki z tego, nie?
Dokładnie. Trzy samiczki. Trzy samiczki.
No i później jeszcze po gołąbkach tutaj też z Pitmana, z bliskiego pokrewieństwa na Hurricana coś pokażemy. Bo Grzegorz mówi zostaw to zostaw, ja mówię nie będę zostawiał, bo ja nie chcę tego rozhodowywać. Niech to idzie, nie?
Oczywiście, nie?
Jak ktoś nie weźmie, to może...
Hodowcy się będą cieszyć, nie?
Jak ktoś weźmie, to weźmie.
Tak. Hodowcy będą na pewno nie żałować.
Jak nie weźmie, to zostawię. Wiesz, o co chodzi?
Hodowcy na pewno nie będą żałować. Z tych gołębi na pewno, co teraz weźmiecie, nie będziecie żałować, bo hodowcy pobrali, lotowali i gołębie naprawdę, gołębie.
I...
Sam osobiście mogę.
No to coś przeczytaj, ale nie za długo, bo <clears throat> ja muszę, Grzegorz, jeszcze jechać, bo dzisiaj na grzyby jeszcze jadę.
Witam, po wszystkich lotach zostało mi 6 gołębi. Na ostatni lot kładłem 56, poszło 53, poszło 53. Zdobyłem drugiego wicemistrza ostatniego lotu, siadły u mnie trzeci, numer taki i taki, nie, może ktoś się nie będzie życzył, trzeci, 17, 23, 37, 43 i
Ale numerów nie czytaj gołębi, bo może ktoś sobie nie życzy. Wszystkie te sześć siadło w czołowo z ostatniego lotu.
44, dokładnie tak. Także jestem bardzo, bardzo pod wrażeniem tych gołębi Rafała Gołębi Pasonia.
No.
Nie, że kłamię, ale mam, po prostu nie będę pokazywał, nie będę imienia, nazwiski, bo bym pokazał, ale hodowca na pewno sobie nie życzy. Także jestem i to było w niedzielę.
I ktoś tam jeszcze jakąś lotniczkę teraz niedawno, nie? To są takie świeże wiadomości.
Tak. I to było 24 września, było godzina 21:05.
Jakąś lotniczkę ma.
Także
No, tak są, to ostatnie wiadomości takie są, bo wcześniej też cały czas były.
tak. Także i teraz w tygodniu nawet na Messengerze jeden hodowca mi też podziękował, nie będę czytał. Także naprawdę podziękowania są, nie? Jestem najlepszą lotniczkę, nie?
Miał najlepszą lotniczkę, nie? Po dwóch gołębiach zakupionych.
Tak.
Tak.
Jestem w szoku, jestem normalnie w szoku.
No.
Akurat wziął dwa gołębie i najlepsza lotniczka gołębi.
My wiemy, hodowcy, że dużo ludzi się nie przyzna, bo...
Po co mają reklamować na przykład nazwisko Korbot Grabarczyk, jak mogą sobie innego hodowcę reklamować, nie?
Tak, ale wiesz... No może, ale wiesz, o co mi chodzi?
Proste, nie?
A gwarantuję hodowcy, że tak, i gołębie 100% się sprawdzają.
Dokupują ludzie, ci sami.
I to gwarantuję na 100%.
A wiesz dlaczego? Bo nikt ci nie dzwoni i się nie wyzywa.
Tak. Nie, a czemu nikt nie zadzwoni i nie kurwuje na mnie, że jestem jakimś łajchojkiem, że jestem jakimś oszustem?
No. No właśnie, nie?
Dlaczego nie mam żadnego takiego telefonu? Czekam na taki hodowcę, naprawdę czekam na taki telefon, żeby ktoś mnie zjebał za przeproszeniem. Że jestem oszustem i tak dalej, i tak dalej.
Na razie nie było, są ludzie zadowoleni. No wiadomo, że jak komuś gołębie chorowały, no to wiadomo, że wyników nie ma, tak?
Także każdy... Tak.
No ale jak gołębie były zdrowe i na przykład...
A ja lotować tu nie będę, w życiu nie będę, bo jaszcząb tak wali tu, że głowa boli, nie?
No to wiemy, Grzegorz już.
Przez przypadek mi wyleciało 8 czy 10 młotków z tego gołębnika, wyleciało mi, drzwi się otwarły, wyleciało mi.
No, tutaj.
No na moich oczach widziałem, że jeden, dwa, dwie sztuki, jednego 100% sobie wziął, nie wiem czy drugiego, a reszta poszło w świat, przepłoszył jaszcząb i bo już poszły niesamowicie w powietrze i koniec, i po młodych.
Były lata takie, co mu wypuścił 100 lub 80, a połowę mu jaszcząb gonił i te gołębie nie wracały, bo one były tak przestraszone, że jak wracały, to tylko tak, siadały albo na dachu, albo latały nad domem, nie?
Jaszcząb pogonił. Tak.
I uciekały, nie? I taka była prawda, nie?
Dokładnie tak. Tak było. No bo tak było. I tak w hodowcy jest.
Bo ja już mu mówię, Grzegorz, jak już, to może zaczniesz lotować, jak chcesz. <clears throat> Przecież mówiłem ci, nie? W przyszłym roku wypuść 40 młodych.
Ja nie będę lotował, ja nie będę się denerwował, bo nie ma, szkoda jest mojego zdrowia.
No, bo ja mówię, bym ci podpowiedział, 40 młodych zostawiłbyś, rozumiesz?
A tym bardziej hodowcy. 40 młotków by mi to wystarczyło.
Tylko.
Tak, nic więcej.
Nie jest dobrze wypuszczać dużo gołębi.
Tak, 40 młotków bym sobie puścił i mogę sobie latać.
Ale
Ale powiedziałem, nie będę latał przez Jastrzębie, tu w życiu nie będę inwestował pieniędzy przez Jastrzębie.
no szkoda, nie?
Szkoda inwestować pieniądze.
Szkoda pieniążków i czasu, nie?
Tak, jak mi tu Jastrząb pogoni, nie? Dobra, hodowcy, będziemy kończyć. Pozdrawiam was wszystkich hodowców.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam jeszcze raz. Na razie.
Zapraszamy chętnych do dzwonienia.
Dokładnie tak.
No, jak Grzegorz nie będzie mógł, to będzie oddzwaniał.
A zazwyczaj przy telefon noszę, nie?
No i jeszcze zapraszamy hodowców, tych, co wydzwaniali, a się teraz nie odzywają.
Tak, bo jeden zamówił 6 młodych, pamiętam tego hodowcę, chciał mieć już we wrześniu, a w wrześniu nie było 6 młodków.
To niech się odezwą, to też uszykujemy.
Niech się po prostu ci sami odezwią, co się odzywali, bo poczta ruszyła, także zapraszam, nie?
Dobrze. Także pozdrawiamy. Dobry lot.